Cześć, z tej strony Shudar. No i dzisiaj nagrywamy już chyba trzeci odcinek z GTA wraz z... Po raz pierwszy, po raz drugi,
Pawelciem. Chyba drugi.
Alankiem.
po raz trzeci.
Szymonem.
No i taki skład już chyba będzie na wszystkie odcinki.
Zależy.
No i w tym odcinku będziemy sobie robić jaja jako policjanci.
Tak.
No nie, nie policyjną furę.
No.
Czekaj, pierwsze zobaczę na mapie. Enter. Gdzie jest tamten?
Jedziemy.
Wolins. A, to ten gościu. To ja go zabijam, wziąłem sobie. On mi wsiadł na motor, ja wysiadłem, strzeliłem mu dwa razy heada i wsiadłem sobie.
Tak. On jest w LS. Prawie blisko respa.
No jedź tam, nie wysiadajcie!
A debil wysiadł, nie wiadomo po co.
Ja...
Weź ty nie wysiadaj, no.
Ej, ale samochodu przecież nie wolno zabijać, bo ten...
Ara.
Ej, ale na mnie poczekaj, to co?
Można. Ale...
Ale nie można rozjechać.
No, <coughs> można, jeśli się nie jest kierowcą.
No właśnie. No właśnie, można tako.
No.
A, dobra, bo ja nie wiedziałam. To dawajcie na niego jeszcze raz. Ej, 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 Shudar.
Czekajcie chwilkę.
Ej, Shudar. Dobra.
A co ty się, Alanek, pytasz?
A, no tak, tam, okej.
Gdzie on jest?
Dobra, jestem.
Shudar?
O, dead.
Gdzie Szymon?
Bo, ej,
A.
Szymon, wywaliło cię.
pojedźmy na nasz...
Mu chyba net padł.
A.
A nie słychać go.
Ej, Shudar, chodź pojedziemy na nasz teren gangu. No chodź.
Ej, chodźcie na energię. On chce na NRG. Zabijemy go tam.
Ale wiesz, że tam nie ma chyba broni.
Można zabijać. To wszystko.
Nerygy. Idziecie?
Ej, gońcie go! Szybko!
Ja jestem dobry w tym parkurze, kurde. Ej, czemu...
Kurde, zleciałem.
Ej, no myszką nie mogę ruszać dookoła mnie.
Czekajcie, ja próbuję go skampić. Dobra, nie uda się. Trzeba przy końcu go zabić.
Ej, no ja nie mogę ruszać myszką.
Ej, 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 widzę go. Kurde, do wody spadłem.
Czekaj, ukośnik, skin.
O, gdzie?
Dobra, <coughs> chodźcie na LS.
Trzeba zrobić nowy samochód, czy nie?
Czekaj na mnie.
Ej, chodź tu, weź policyjny.
Ej, no ale ja nie mogę myszką ruszać. Ej, no ja nie mogę bić się, nie mogę strzelać, lol.
No Paweł!
Co ja?
Nie, nie strzelaj we mnie.
Nie strzelam do ciebie, mogę cię pobić.
No co jest? Nie mogę się nawet bić. No nic robić nie mogę. Ej, Paweł, weź mnie walnij.
Okej.
Ale nie w heada. No dobra. No nadal nie działa, kurde.
To czekaj, może cię strzelę w buta.
Nie. Kurde, to jakimś guzikiem ja to zrobiłem, ale skąd ja mam wiedzieć jaki?
Hej, wsiadajcie.
A mnie, Lola, mnie wywaliło.
No ale ja teraz nie mogę, kurde.
To, że to fura jest dwuosobowa.
Cars.
<clears throat>
Weź nie strzelaj.
Będę na LS idę. Idziemy.
Szymon, skina sobie weź.
Wiem właśnie.
Ej, no którym to guzikiem ja to zrobiłem?
Chodźcie na SF. SF.
Czekajcie, ja resetuję sobie grę.
Wbijamy do salonu. Nie ma.
Ja biorę Cheetaha. Ale nie, bo on jest...
Elegy nie. Chyba, że pojedziemy dwoma Elegimi.
Nie. O tym dawać! Ja kieruję.
A stuninguj go.
T, U, N, E.
Ja chcę kierować.
Dobra.
To weź wysiądź.
Paint job. Czekaj, popatrzę paint job.
O, zostaw tego! Cofnij.
Poczekaj, popatrzę, jakie są. Nie, ten trzeci był najlepszy. Nie, drugi był.
A mnie wywala.
O, ten.
Ej, Wolis!
Daj, ja kieruję.
Wolis jest! Dawać go!
Czekajcie.
Bolic!
Kurde. Czekaj, muszę kierować, bo on mnie zabije zaraz. Jak on mnie zabił?
Sorry. Ja cię zabiję przez przypadek. On mnie zaraz zabije.
O nie. SF.
Chodźcie na LS. Ja stąd uciekam. Paweł, ja zaraz dołączę do walki, tylko
Ej, wysiadł z auta, wysiadł z auta! Wysiadł z auta!
ja pójdę sobie do sklepu na LV, kupię ten.
Ej, on jest nieśmiertelny! Kurde, uciekł, uciekł.
Szymon?
Dobra.
Jest na LV! Strzela do mnie i ja mam 6 HP. No i mnie zabił. Chodź na LV on jest. Ja muszę go zabić. Nie ma go już na LV. Na LS też.
Jest na LS.
Na SF jest. Nie daj mi wsiąść do twojej fury.
Gdzie, buraku?
Wiem.
Czekaj.
Zatrzymaj się, no! Czy jakoś muszę chyba w niego strzelać. Wysiądź i też w niego strzelaj.
Weź się podsuń.
Nie, muszę wsiąść.
Nie musisz.
Nie, nie dam mu wsiąść. Kurde.
No to trzeba może...
Zawalił mi furę. Śmieć.
Bo trzeba wpisać ukośnik lotkę, wiesz?
Dobra, ja idę na <laughs> LV. Się uzbroję.
A ja biorę energii.
Tam Szymon jest. Ja pierwszy wezmę się uzbroję.
Jestem na SF.
My jesteśmy na LV. Szymon, który masz poziom?
Ja? Zerowy.
A, to weź mi się daj raz.
Jej, lecę.
Bo mi z 11 spadło. Weź chodź na SF, daj mi się raz.
Okej.
Bo mi 11 znikł. A ty nie masz nic do zarabiania.
Ja muszę całą grę od początku zaczynać.
Daj mi się jeszcze jakieś 2, 3 razy, okej?
Dobra.
Bo i tak na razie nie masz nic do roboty, bo on spierdziela. O. Jeszcze dobiję do serii ten. Już. Jeszcze dwa razy.
Wiecie, jaka tutaj jest taka fajna komenda? Ukośnik P, A, R, U, C, H.
No.
Ej, ty masz... A, weź wyłącz ZW.
Kto, ja?
Nie, Szymon.
Nie mam ja nie mam
Ej, jest Wolins!
Wywaliło cię, Szymon.
Wiolins. Wiolins.
Co jest?
Gonić śmiecia.
Kogo gonicie?
Wolinsa.
Wiolisa.
Gdzie on jest?
Jest. Nie wiem, gonię go. Kurde, zwalił.
Uciekł.
Zwalił. LS.
Na LS jest! Alanek, weź, daj mi do siebie wsiąść.
Dawaj.
Ej, zapaliłem go!
Szybko jedź!
Zapaliłem go. SF. Jest na SF.
Jest na SF.
Zawalił drugą furę. Śmieć. Nie! Nie.
Ale wal. A ja to co?
To jest tylko dwuosobówka.
Nie ma miejsca, dwuosobowy.
Strzelaj do niego.
Nie, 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 nie da rady. Za daleko. No ale szybciej jedź.
Ej, jest pyry 0, no nie?
Gdzieś tutaj.
Till death do us part.
Tam dalej ucieka?
Dogań.
O dobra, no.
Gosh, I remember that day like it was yesterday. Jennifer looked so beautiful.
Ja już do was jadę.
I knew I'd love her forever. And then she was driving along a canyon in her
Wow!
Alanek!
Wezmę go od boku.
I'm moving on now and married someone half my age.
Z drugiej go biorę.
God, I love banging her. I started my life over with Crimson Executive Spouse Indemnity Services.
Alanek zwalił, bo walnął w ten. O dobrze, schodami, skrót.
Life can be uncertain, and you never know when your
Tak.
Już jadę.
wife will be tragically taken away. Crimson set me up with a huge life insurance
Dobra, my tutaj się męczymy.
Kontrol,
On
policy on my
kontrol.
gdzieś uciekł.
wife. I can't have her back, but now I have a set.
O kurde.
Ała. Jest, mam fajny kask ognisty, a ty masz...
Widzę go. Jadę do niego.
Alanek, nie, nie, nie kontrol, nie klikaj kontrol.
Thanks to Crimson, I've had a penile augmentation and am much more confident with women. Thank you, Crimson. To have a Crimson Planning for the Future kit, just dial 866-505.
Wiesz, Alanek, że mnie zbanowali na moim koncie w WOcie na miesiąc? Ja sobie robię teraz, gram na wspólnym koncie z kolegą.
Ale kto jest taki kolor morza, bo to jest jakiś gość z kolorem
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pawelcio.
morza.
Weekend.
Tak?
Tak.
Dawaj go. Dawaj go, dawaj go.
Ja już tutaj wjeżdżam też.
Wysiadł!
Co on ma?
Zabiłem go!
Dobrze, Paweł, dobrze.
On tu żyje. A nie, to żyje.
Nie, zabiłem.
Ej, to teraz czekajcie gdzieś na LS, patrzcie. Jest na LS! Na LS jest!
Ja muszę się uleczyć.
Zabiłem kogoś.
Tylko les.
Dobra, to już chyba by było na tyle w tym odcinku. My się z wami żegnamy. Do zobaczenia następnym. Cześć!
Tak, mam mało HP, mam mało.